2, 1.
W ramach Śląskiej Akademii Kompetencji Społecznych przygotowałyśmy warsztaty pod tytułem Natura i ja, które odbywają się w Ośrodku Wychowawczym w Radzionkowie. Projekt polega na tym, żeby uświadomić społeczność, że różne kremy, olejki do twarzy, ciała lub włosów nie muszą zawierać jakichś substancji chemicznych. Podzieliłyśmy się na różne stanowiska. Pierwsze stanowisko to peeling do skóry, drugie stanowisko to pielęgnacja włosów, trzecie stanowisko to maseczki do twarzy i peeling do stóp.
A ty jedzie.
Białe składniki na tym programie.
Z koksem.
Zapłaćcie mi 2 miliony, to
Tworzymy w tych warsztatach kosmetyki z naturalnych produktów, z bananów, z twarogu, z miodu i z różnych takich rzeczy.
A ja z wami pracuję.